Halo, witam z tej strony Wejfelek, to jest kolejny odcinek z kampanii historycznej w grze oczywiście. Chwila, może coś mi się tu nie podoba. No, z kampanii historycznej w grze Twierdza Krzyżowiec HD. Ostatnio ukończyliśmy pierwszą kampanię Wici Wojenne, więc czas na kampanię drugą, jaką jest Podboje Saladyna. Czyli tutaj nauczymy się, jak wykorzystywać arabskie jednostki do walki z krzyżowcami. Czyli teraz zmieniamy się miejscami. My jesteśmy Arabami, a naszymi wrogami są krzyżowcy oczywiście. I ta kampania jest jedna z takich może nieprzyjemnych, ale długich i nudnych. W szczególności czwarta i piąta misja. Dlaczego? Zaraz zobaczycie, ale teraz obejrzmy odprawę Damaskus, zrównoważenie sił.
1174 AD. Sultan Nureddin dies, and Saladin assumes control of his Arabian empire. Before he can recapture the region's conquered cities, Saladin must deal with problems at home.
Tak to jak musi. Niestety poprzedni sułtan Nureddin umarł i przekazał władzę Saladynowi. Wiele osób zareagowało pozytywnie. Oczywiście największym jego pozytywem to będzie odbicie Jerozolimy, ale jednak nie na początku się podało i na tym polega misja pierwsza, czyli Jezu, jak to się mówi? Damaszek, zrównoważenie sił.
The vast majority of the cities previously under Nur al-Din's rule accept Saladin as their new leader, but a few remain dissident. Damascus is one of the main cities that has rejected Saladin's rule.
Tak, Damaszek to jedna z największych było miast arabskich, które nie podległo władzy Saladyna. To też my jesteśmy armią Saladyna i teraz
Assemble the army and march on to Damascus. Bring those rebels to order as an example to the rest, using all the resources at your disposal.
tak, musimy za pomocą naszej armii, niewielkiej, bo jest to 10 łuczników, ponad 100 procerzy i jeden taran, przebić się do tego Damaszku.
نحن في خدمتك. سنقوم حالا.
Tak wygląda Damaszka. To będzie w przyszłości stolica wojsk arabskich. I ja zawsze robiłem coś takiego, że to jest bardzo mała mapa, mogę nawet pokazać wam.
ما هو رهانك؟
No, to jest taka mała mapa, nic tutaj nie ma. Trzeba tutaj jak najszybciej podbić.
بدون مشكلة. نحن ذاهبون. هيا.
Szybko, bo to jest właśnie ważne.
Jak najszybciej trzeba wybić Rzymian. No i bardziej na fokus. Procarze są właśnie słabi, jeśli chodzi o nie, powiedz, że oni nie strzelają, nie strzelają, dobra. O, i bardzo dobrze. Teraz zadanie Tarana jest zniszczyć.
ستكون نازلة.
Czy mamy jakichś łuczników? No niestety, sami procarze nam zostali. Mam nadzieję, że wszyscy procarze wystarczy, no bo tych 10 łuczników to trochę kicha jest tak naprawdę. Nie wiem, czy nagrać nie drugiej misji, czyli Zdrada Reynalda, Odwet, czy coś takiego, bo to też jest krótka i szybka misja. Ale zobaczę się. Teraz jak to zrobić? Myślę, że podbiegnę tutaj. O nie, cofaj.
بدون مشكلة. ارجموهم، اقتلوهم. نحن ذاهبون. هيا، عين النسر. حجارتي حادة. ارجموهم.
Cel na niego.
بدون مشكلة، نحن ذاهبون.
Cel. Pędem tutaj. Trzeba tych szybko łuczników załatwić. I zostaną tylko arabscy zbrojni. Fokus najlepiej na jednego łucznika. Szczególnie, no procarze są najlepsi właśnie w gromadach.
عين النسر.
Jeszcze ten.
حجارتي حادة.
Ej, jeszcze ten. Dobra.
نحن ذاهبون.
المدق مستعد مولاي.
ما هو رهانه؟ نعم.
No i teraz jedynie co pozostało, to wystrzelać tych wszystkich arabskich zbrojnych, co znajdują się na siedzibie. Ich tam jest 4, więc no to może sami.
المدق ستكون نازلة.
سنقوم بذلك.
Jak ludzie nie musieli akurat strzelać, ale niech wystrzelają tych arabskich zbrojnych. To będzie bardzo szybkie. Dobra, bo oni fokusują się na różnych jednostkach, na jednego po prostu niech się fokusują. Jeszcze tego niech załatwią. I to jest koniec pierwszej misji. Jak powiem, dosyć szybka i prosta. Tutaj widzicie nie tym razem Ryszarda, a modlącego się do Mahometa albo do Allaha po prostu Saladyn. Arabski, no to jest Saladyn prawdopodobnie. Charakterystyczny taki krzywy miecz. Dobra, teraz taka szybsza jeszcze, może nie szybka, ale też w miarę prosta i szybka misja, jaką jest Kerak. Zdrada Reynalda, czy coś takiego.
Reynald of Kerek plunders rich Arab merchantmen in the shipping lanes of the Red Sea, thereby breaking the Europeans' truce. Saladin responds by laying siege to his castle.
Tak, tutaj Reynald z Kerak Po zdobyciu Jerozolimy, tam odgrywało się trochę historię, to wtrącę, odgrywały się wojny między Jerozolimą a Arabami. Co ciekawe, zazwyczaj kończące się zwycięstwem chrześcijan, pomimo licznych przewag zawsze Arab. I podpisując pokój sześcioletni, można to obejrzeć na przykład w filmie właśnie Królestwo Niebieskie, podpisali na 6 lat pokój, ale niestety Reynald złamał go, to też my jako Saladyn odwet musimy odwziąć.
Reynald is hosting a wedding party in his castle's keep. Lay siege to the castle and tear down the cathedral to show our intent. There's no time to capture the city, as reinforcements from Jerusalem are already on their way. Instead, teach him a lesson by bringing down the cathedral in the eastern part of Kerak.
Tak, mamy tutaj dać mu nauczkę, jaką jest zniszczyć katedrę. Tej strategii podpowiada nam, że asasyni to nasza jedno klucz, tylko że to jest nasza armia.
Game paused.
Najwięcej jest oczywiście procarzy, oczywiście jest czas do porażki. To pokazuje nam, że nie mamy aż tyle czasu. Wiele czasu mamy po prostu. A to jest ten zamek Kerak, tu jest Reynald. A my mamy zniszczyć, gdzie to była ta katedra. I teraz tak, zwolnię może pierwszy raz prędkość tej gry. Bo to też trzeba szybko się... O, jeszcze chwila, moment. Dobra, musiałem rzeczy trzeba podładować. Teraz tak. Pauza.
Game running.
حالا.
Trzeba jak najszybciej tutaj wysłać wszystkich.
يا لها من مشية.
Oni są naszym kluczem.
أين الحركة؟
Procarze będą potrzebni, żeby wyczyścić tych kuszników jak najbardziej.
بدون مشكلة.
A arabskie zbroje to jest
نحييك، نقف على استعداد.
do zniszczenia tak naprawdę. Niech pędzą wszystko, wszyscy pędzą tutaj.
ما هو رهانك؟
Kusznicy na strzał będą mordować po prostu tych pieprzonych procarzy.
نحن ذاهبون. هيا. نعم، سنقوم بذلك بدون مشكلة بالتأكيد. حالا. مستحيل. أين الحركة؟ عين النسر.
Mam nadzieję, że uda mi się zdążyć zniszczyć misję, bo to nie jest naprawdę łatwa ta misja.
ما هو رهانك؟ حجارتي حادة.
مولاي، إلى الأمام.
Okej, wchodzimy, wy idziecie prosto na katedrę.
ليهجم المبارزون.
Jest w sumie, że uda mi się arabskimi tymi zniszczyć.
سري. سهل. نعم، سنقوم بذلك حالا. أين الحركة؟
Nawet do środka też, patrzcie.
نحن ذاهبون.
Ja zawsze robiłem tak, że po prostu eliminowałem kusznikami, procarzami, oczywiście nie kusznikami.
نحن على استعداد. لن تسمع شيئا. سري بسهولة.
Będzie niszczy. O Jezu, kusznik będzie siedział.
ما هو رهانك؟
Dobra, niszczę tymi wieżyczkami i to będzie koniec misji tak naprawdę. I tak zawsze robię, no ale nie szkodzi. No zniszczyliśmy ten podstawowy cel, jakim jest katedra i to bardzo długo przed czasem. Teraz myśli, teraz będzie misja trzecia, Aleppo konsolidacja sił. I nie wiem, czy nie zakończę tego odcinka na tych dwóch misjach. I resztę pojedyncze będę robił, bo to są troszkę, to jest dłuższa misja akurat, więc ja myślę, że zrobię teraz koniec. I zobaczymy się w następnym odcinku, czyli zaraz po tym.